Witajcie, dzisiaj przygotowałam dla Was recenzję oliwy ze sklepu oliwazesparty.pl. Zaczynam od oliwy organicznej Golden Kalamata w szklanej buteleczce pojemności 500 ml. Jest to produkt bio, który posiada certyfikat bio, jest naturalnie mętny. Kwasowość tego produktu nie przekracza 0,15%. Pochodzi oczywiście z upraw ekologicznych. Ma smak gorzkawy, w sumie to gorzki, ale zapach ma bardzo delikatny, zdecydowanie nie taki jak większość sklepowych, które są troszeczkę takie chemiczne w tym zapachu, nieprzyjemne. Ta ma rzeczywiście delikatny zapach. Zresztą pokażę Wam za chwilę test. Teraz przechodzę szybko do kolejnej oliwy. Jest to oliwa Extra Virgin Teoni o pojemności 1 litra, butelka szklana, elegancka, taka ciemnozielona. Kwasowość produktu tutaj nie przekracza 0,5%. Jest to oliwa z oliwek pierwszego tłoczenia. Ma wyjątkowy smak, mniej gorzki niż poprzednia. W zapachu również jest bardzo delikatna, taka oliwkowa. Jest idealna do sałatek. Zawiera dużą ilość tłuszczów jednonienasyconych, obniżających poziom złego cholesterolu. Trzecia oliwa to oliwa Dorien Lakonia, która pochodzi z Lakonii. Jest również idealna do sałatek. Możecie z niej przyrządzać wspaniałe sosy sałatkowe do takich lekkich, kolacyjnych lub obiadowych sałatek, z sałaty, pomidorka, ulubionego sera. Naprawdę nada się rewelacyjnie. Teraz mam dla Was bardzo ciekawą oliwę. Wszyscy mówią, że na oliwie nie można smażyć, a tu niespodzianka, jest to grecka oliwa z oliwek do smażenia. Jest w butelce jednolitrowej, plastikowej i jest przeznaczona właśnie do smażenia. Ma dużą odporność na wysokie temperatury. Pochodzi z półwyspu Peloponez, z miasta Astros. Ma lekki smak i zapach, który na pewno nie zdeterminuje smaku potrawy. Nadaje jej delikatny smak, nie wpłynie na niego. Jest naprawdę idealna do smażenia. Test również Wam tutaj przedstawię. Muszę zaznaczyć, że wszystkie te oliwy są sprowadzane z Grecji, są oryginalnymi produktami greckimi. Zresztą na niektórych buteleczkach widzieliście napis Product of Greece, co jest, uważam, bardzo ważne. Są w cenach bardzo przystępnych. Piąta oliwa jest to oliwa Golden Kalamata. Nie dziwię się wcale temu, że w nazwie jest golden, ponieważ ma najpiękniejszy złocisty kolor i jest to zdecydowanie moja ulubiona oliwa, najbardziej delikatna, której smak jest bardzo przyjemny i naprawdę idealnie się nadaje do wielu potraw. Tak prezentują się wybrane przeze mnie oliwy z oliwek.
Jeszcze raz Wam polecam oryginalne greckie oliwy. I tutaj macie pierwszy mój test. To jest ta oliwa organiczna Golden Kalamata, która jest produktem bio. Teraz zobaczycie, jak ona wygląda w kolorze. Jest naprawdę piękna. Zaraz zobaczycie to z bliska. Ma taki oliwkowy, złotawo-zielonkawy kolor, który jest naprawdę apetyczny. I teraz, tak jak wiele osób lubi, zamoczę sobie pieczywo w tej oliwie. I zaraz Wam powiem, jaki smak to był, bo dokładnie go pamiętam. Ta oliwa miała zdecydowanie gorzkawy smak. Przydałaby się tutaj jeszcze sól, żeby troszeczkę tą goryczkę zabić. Jest bardzo przyjemna. Nawet próbowałam na niej podsmażać, no to wtedy ten smak gorzki znikał, w ogóle go nie było czuć. Jest ona gorzkawa, ale zapach ma naprawdę przepiękny. Nie jest to taki chemiczny, typowy zapach od tych tanich oliw ze sklepów. Jest to rzeczywiście pełny, bogaty, aromatyczny zapach oliwek, ale bardzo delikatny, więc nikomu nie powinien on przeszkadzać. Kolejnym moim testem padła oliwa do smażenia, którą już Wam prezentowałam. Nalałam ją na patelnię, rozmazałam wszystko dokładnie pędzelkiem, poczekałam, aż się troszeczkę podgrzała, no i włożyłam na nią mięso. Żałujcie, że nie słyszycie, jak przyjemnie skwierczało, naprawdę temperatura była idealnie rozgrzana dla tego mięsa. Nie pryskała mi ta oliwa w dłonie, mogłam spokojnie tego mięska dotykać rękoma. Wysmażyło się idealnie, smaku oliwki w ogóle nie było czuć. Ono było po prostu pięknie wysmażone, kruche, złociste, także ja bardzo to polecam. No i trzecią oliwę, jaką przetestowałam, tutaj to była oliwa Extra Virgin Dorian Laconia, którą dodałam do sałatki, doprawiłam solą, pieprzem, wymieszałam i sprawdziła się idealnie, była lekka, przyjemna. Więcej recenzji, przepisów i porad na www.jedzonkoblogspot.com. Jeżeli chcecie zakupić tą oliwę, to zapraszam na stronę www.oliwazesparty.pl. Zapraszam również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!